Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Chcę wam dzisiaj w pierwszej części pokazać życiorys świętego Benedykta Józefa Labre, świętego, który był nazywany świętym żebrakiem. To Francuz, który mieszkał pod koniec swojego życia w Rzymie, ale również odbywał pielgrzymki po całej Europie. To mój ulubiony święty. Chcę wam pokazać historię tego człowieka, bo naprawdę jest ważna i chciałbym, by więcej osób poznało tego wielkiego świętego, świeckiego człowieka, który pokazał nam prawdziwą drogę życia Ewangelii, życia, które nam pokazał nasz Pan. Właśnie te zdumiewające okoliczności i wielka liczba cudów, które zadziały się dzięki świętemu Benedyktowi Józefowi Labre, jakie mu towarzyszyły w chwili życia również, ale szczególnie w chwili śmierci i po niej, wydobyły właśnie one na światło dzienne mnóstwo faktów dostrzegalnych dotąd przez nielicznych ludzi, którzy zetknęli się z nim bliżej albo go znali, bo on ukrywał swoją świętość. Ale właśnie dzięki tej niewielkiej liczbie ludzi, przyjaciół, poznaliśmy wzbudzające zachwyt fakty i wielkie zainteresowanie tym świętym, mało znanym, szczególnie nieznanym w Polsce. I właśnie tym świętym chciałem was zainteresować, drodzy widzowie. On małą część życia spędził w swojej ojczyźnie, czyli we Francji. Znali go tylko najbliżsi krewni. Jedynie oni mogli udzielić niezbędnych informacji i umożliwić poznanie nie tylko wydarzeń z okresu jego młodości, lecz także jego zamiarów, udręk ducha, wewnętrznej walki, zmiennych kolei losu związanych z wyborem właściwego życia prowadzącego na drogę Bożą. Jednym słowem poruszeń jego duszy, duszy ciągle gotowej i pełnej wahania co do wyboru drogi życiowej. Nawet jego krewnym po niemałych wysiłkach ciężko udało się odtworzyć kolejność zdarzeń, przypomnieć sobie poszczególne okresy oraz całe mnóstwo okoliczności, które zostały zapomniane ze względu na upływ czasu, bo święty Benedykt Józef Labre był świętym, który ukrywał swoje życie. Nie chciałby być znanym. Powiedział, że absolutnie nie został powołany do spraw tego świata, że sprawy tego świata to nie jego bajka. Ale Do dziś został znanym pustelnikiem ulic. Chciałbym wam, drodzy widzowie, w tej pierwszej części chociaż początek jego dziejów przytoczyć, a później w kolejnych częściach pokazać, jak wielki to święty, święty świecki, który został wyrzucony z wielu zakonów, a który został pochowany w kościele i który został uczczony przez samego Boga, który mu wcześniej przed śmiercią zapowiedział, że opuści kościół w Najświętszym Sakramencie, by on mógł być godnie w nim pochowany, by po prostu z szacunku do Najświętszego Sakramentu nie lekceważyć go, ale na ten czas pogrzebu oddać cały Kościół temu wielkiemu świętemu. Gorliwość, z jaką właśnie w kraju świętego Benedykta, czyli we Francji, starano się poznać dokładnie całe życie jego, wzbudziło to właśnie myśl, aby na inne języki opublikować jego życiorys. To jest właśnie mało znany święty, który naprawdę jest przewspaniałym świętym. A więc zacznijmy dzisiaj od pierwszej części. Bóg, Duch Święty, nie Bóg, tylko Duch Święty mówi słowami króla proroka, że Bóg jest podziwu godny w swoich świętych, ale właśnie szczególnie godny w świętym Benedykcie Józefie Labrym. Właśnie w nim widzimy tak wielką świętość, która nawet wielu znanych świętych się nie uaktywnia. Jakkolwiek właśnie prawdą jest, że świętość ludzi jest czystym dziełem łaski. Jakby to tłumaczyć rozumowo, filozoficznie, to Pan Bóg uprzedza ich swoim błogosławieństwem. To równie pewne jest, że efekt zależy zazwyczaj w pewnej mierze od nieprzymuszonej zgody tego danego człowieka, od współpracy ze strony woli człowieka oraz wykorzystania środków, jakie Boża Opatrzność oferuje wszystkim i każdemu z osobna dla osiągnięcia świętości, do której każdego z nas Bóg wzywa. Właśnie o to, nadając właśnie znaczenie tego zamiaru Starajmy się pouczyć innych ludzi i dać powód do otuchy na tym polu tak ważnym, jak opisanie życia wielkiego świętego i jego działalności, czyli działalności zwykłego człowieka, który dzięki swemu godnemu podziwu postępowaniu znajduje się w kręgu zainteresowania Kościoła. A o jego świętości wypowiedział się już Trybunał Kościelny. Wierzymy, że nie można żadnego szczegółu jego życia zaniedbać. Święty Benedykt Józef Labre wywodził się z bardzo starej rodziny francuskiej zamieszkującej wieś Amette. Rodzina ta była zawsze bardzo uważana za pobożną, za prawą oraz niewzruszenie przywiązaną do wiary katolickiej, apostolskiej i rzymskiej. Rodzina ta była bardzo rozgałęziona, posiadała skromny majątek, nie dysponowała innym źródłem utrzymania poza niewielką ojcowizną, z której korzystała dzięki swej przedsiębiorczości. Łaska, jakiej święty Benedykt, oczywiście nie święty, Benedykt Józef Labre, który dostąpił dzięki sakramentowi Chrztu Świętego, gdy był mały, była tym cennym zalążkiem, który pielęgnował on każdego dnia, starannie i od wczesnego rana, a on zaowocował następnie Bożą pomocą i wzniosłymi cnotami chrześcijańskimi, które praktykował przez większość swojego życia, można powiedzieć przez całość swojego życia, aż do ostatniego tchu, gdy umarł. Jak tylko osiągnął stosowny wiek, jego rodzice, którym wielka chwała za to, postarali się nauczyć go pierwszych prawd naszej świętej katolickiej wiary oraz natchnąć go wielkim szacunkiem do nieocenionej godności przybranego synostwa Bożego, w które przyobległ się na chrzcie, będąc jeszcze niemowlakiem. Chociaż nawet on wtedy nie okazywał jeszcze oczywistych oznak przyszłej doskonałości, do jakiej Pan nasz Jezus miał go podnieść, to jednak kładł jej podwaliny. Jego zachowanie cechowała słodycz, niewinność. Wielkie znaczenie miało dla niego dobro. Był człowiekiem spokojnym i całkowicie posłusznym rodzicom, co u dzieci małych jest
Co u małych dzieci jest cechą rzadką i wykazywał ogromne, ogromne pragnienie przyswojenia sobie nauki o zbawieniu. Był postury dość mocnej, chociaż wzrostu był raczej średniego.
Niebo obdarzyło go duszą zdolną do zdrowego osądu, dobrą pamięcią i wielkim hartem. Dlatego wzniosłe nakazy Ewangelii, raz przyswojone dzięki nauce i łasce, zapadły w jego duszy na dobre i w jego sercu. Konieczność zbawienia, ta jedyna potrzeba, odrzucenie świata i jego korzyści, dobrowolne i zdecydowane odwrócenie się od wszystkiego, co na świecie się posiada najdroższego, żeby zostać prawdziwym uczniem Jezusa Chrystusa, zaparcie się siebie, zobowiązanie do niesienia swojego krzyża każdego dnia, do krzyżowania się i uczenia naśladowania Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego. Wszystkie te nauki święty Benedykt pielęgnował w duszy i były one niczym busola na drodze pokuty i umartwienia, których nie zaprzestał od małego przez całe swoje życie i nie zboczył z raz obranej drogi. To jest właśnie wielkie u niego, pomimo przeszkód napotykanych prawie na każdym kroku. Właśnie ten człowiek był tak niesamowity. Święty Benedykt Józef Labre spędził czwarty i piąty rok swego życia u swojej babci ze strony matki, będącej jego chrzestną. Gdy był w stanie już uczęszczać do szkoły w swojej wsi, mieszkał u niej od wiosny do jesieni, a na zimę wracał do rodziców. W wieku około 8 lat tak uważnie śledził ceremonie odbywające się w kościele, zwłaszcza te sprawowane podczas trydenckiej mszy świętej, że wracał do domu babki, gdzie urządzał sobie coś w rodzaju ołtarzyka. Wkładał wiele wysiłku, żeby odtworzyć nabożeństwa kościelne. Jeden z jego wujków, który miał właśnie przerwę w lekcjach, z przyjemnością patrzył, jak jego mały siostrzeniec naśladuje z taką prostotą to, czego nauczył się w kościele, a jeżeli to przydarzyło się, co jest u dzieci rzeczą normalną, że Benedykt zrobił coś niemądrego, zachował się niegrzecznie, wujek karcił go, aby wpoić mu uległość. Zadawał mu małą pokutę, jak na przykład trzymanie rozłożonych ramion. Gdy miał święty Benedykt około lat 10, w celu udoskonalenia czytania i pisania przeniósł się do szkoły w pobliżu swego miejsca urodzenia w Nedon, gdzie świetnym nauczycielem był Bartłomiej Franciszek de Lur. Tutaj święty Benedykt jeszcze bardziej wyróżniał się wśród kolegów dzięki swemu umiarkowaniu, skromności, pełnej szacunku postawie wobec Kościoła katolickiego, jak również dzięki gorliwości jako ministrant w służeniu do mszy świętej. Te piękne cnoty szczególnie rozbłysły w jego osobie, gdy nauczyciel oraz ci, którzy składali o nim świadectwo,
Przypomnieli sobie, jak to było. W domu był pociechą rodziców, żył w doskonałej zgodzie ze swoimi braćmi i siostrami, którym wyświadczał wszelkie przysługi. A gdy Benedykt osiągnął wiek lat 13, ksiądz Labre, proboszcz w Erin, jego stryj i chrzestny, przybył do Amete spotkać się ze swoim bratem, ojcem świętego Benedykta, który się rozchorował. Wspólnie wtedy uzgodnili, że święty, jeszcze nie święty wtedy, młody Benedykt powinien zdobyć zawód, uzupełniając swoje doświadczenie. Jednakże rodzice Benedykta uważali, że rodzina jest wieliczna, więc tym bardziej liczyli, że święty Benedykt pomoże utrzymywać resztę rodzeństwa. Ale Benedykt nie był do tego przeznaczony. Przyszły nasz święty Benedykt Józef Labre już wtedy rozważał w ciszy zamiar, który powziął, by wycofać się ze świata i obrać stan, który zaprowadzi go do pewnego portu zbawienia dzięki ciągłej praktyce pokuty i umartwienia.